Dzień dobry, Anna Drukała, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Zadania o charakterze sportowo-turystycznym, kulturalne, a może prospołeczne czy prozdrowotne. Do końca września trwa głosowanie w czwartej już edycji budżetu obywatelskiego województwa małopolskiego.
12 milionów złotych, czyli kwota rekordowa, jeżeli chodzi też o przyznany budżet. Przypomnę, w ubiegłych edycjach kwota 8 milionów złotych i 188 projektów z całego województwa małopolskiego. Świadczy to też o tym, że Małopolanie zainteresowani są tym, żeby tworzyć te takie bardzo obywatelskie budżety, żeby sami decydowali o tym, co w ich regionie jest najbardziej potrzebne.
Swój głos oddać może każdy Małopolanin, który skończył 16 lat w 30 miejscach stacjonarnych lub na www.bo.malopolska.pl.
Każdy Małopolanin ogarnie. Są to dosłownie trzy kroki. Wypełniamy swoje imię, nazwisko, PESEL, wybieramy subregion, w ramach którego głosujemy. Następnie zaznaczamy kilka okienek, akceptując politykę prywatności. Przechodzimy do następnego kroku, wybierając zadanie i kropka.
Kto z nas nie ma w swoim otoczeniu seniora, który dał się naciągnąć na zakup garnków czy koca za kilka tysięcy złotych, w rzeczywistości wartych jakieś 20 razy mniej? No właśnie, nieuczciwe techniki sprzedażowe to prawdziwa plaga. Dlatego samorząd województwa małopolskiego wesprze finansowo Stowarzyszenie Manko i kampanię Stop Manipulacji Nie kupuj na prezentacji.
Ja trafiłem na wszystkie trzy nagrody. Wszystkie. Gratulacje. Po imieniu już mi zaczęto mówić. Zaproszono mnie do stolika. Wywiad. Czy renta jest? Czy pracuję?
Wszyscy z nas mogą być agentami kampanii Stop Manipulacji Nie kupuj na prezentacji, pobrać folder, informacje, plakat i docierać do swoich sąsiadów, do rodziny, do kogoś samotnego.
Samorząd Województwa Małopolskiego zdecydował się na to, aby zrealizować ten program ze względu na duże zagrożenia, jeżeli chodzi o różnego rodzaju techniki manipulacyjne, techniki sprzedażowe, którym ulegają osoby starsze, dzieci i młodzież.
Daj sobie czas. Skonsultuj zakupy z rodziną, z bliskimi. Nie ulegaj manipulacji. Nie kupuj na prezentacji.
Stop manipulacji. Nie kupuj na prezentacji.
Nie kupuj.
Powrót do tradycyjnych smaków i potraw z dzieciństwa, ale w nowoczesnym wydaniu. To motto tegorocznego Festiwalu Smaku, który towarzyszy nam przez całe lato. A wszystko po to, aby przekonać się, że na polu smakuje lepiej.
Małopolski Festiwal Smaku to wspaniała okazja, by być razem. Będziemy wspólnie gotować, poznawać małopolską regionalną kuchnię, I spędzać czas po prostu ze sobą.
Ostatnia edycja w niedzielę 22 września w Krzeszowicach. Oprócz gotowania na żywo i spróbowania regionalnych potraw, uczestnicy Festiwalu Smaku będą mogli kupić prawdziwe miody, świeżo tłoczone soki, chrupiące pieczywo czy pachnące wędliny. Serdecznie zapraszamy do udziału i do oglądania nas już za tydzień.